Wesele. Sonorystyczny realizm zabawy weselnej. Zabawę weselną poprzedza przyjazd dziennikarza do bronowickiej chaty. Z oddali dochodzą rozmyte odgłosy muzyki tanecznej, wyraziście słyszalny jest kontrabas. Końskie kopyta głośno stąpają po błocie. Ten efekt dźwiękowy wzmacnia wrażenie nieprzyjemnej jesiennej aury. Wraz ze zbliżaniem się dziennikarza do chaty odgłosy zabawy nasilają się. Słychać gwizdy, rozmowy, pokrzykiwania i głośniejszą muzykę. Choć dziennikarz wchodząc do chaty ukazany jest z wnętrza przez drzwi, widz słucha z perspektywy dziennikarza, nie zaś z miejsca, w którym stoi kamera. Ten zabieg artystyczny pozwala zaakcentować uderzenie gwaru zabawy weselnej po otwarciu drzwi. Po wejściu do wnętrza także kamera przyjmuje punkt patrzenia dziennikarza. Harmider sprawia, że zarówno widz, jak i dziennikarz nie rozumieją tego, co mówią goście na weselu. Wiesława Dembińska, autorka warstwy dźwiękowej, celowo zrezygnowała z wprowadzenia zrozumiałych dialogów. Ten odważny efekt artystyczny wzmacnia poczucie hałasu i intensywności zabawy. Kamera z ręki ukazuje coraz to nowych gości weselnych. Oczami dziennikarza widz rozgląda się po wnętrzu. Czepiec zauważa dziennikarza i podchodzi do niego. Pada pierwsza zrozumiała kwestia w filmie.
Pochwalony.
Po minucie gwarnej zabawy rozpoczyna się pierwszy dialog w weselu.
Cóż tam, panie, w polityce?
A, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć.
Słyszalny akcent muzyczny zapowiada liczne subiektywizacje w ścieżce dźwiękowej wesela. Akcent następuje synchronicznie z bardzo krótkim ujęciem, wyróżniającym się
A, pan polityk.
Otóż właśnie, polityków mam dość po uszy.
kolorystyką. Zabieg ten wskazuje na silne powiązanie obrazu i dźwięku w weselu, co jest charakterystyczne dla całego filmu.
Kiedy to ciekawe sprawy.
A to czytaj, kto ciekawy.
Muzyka podczas rozmów delikatnie wycisza się. Wrażenie hałasu zostało zarysowane.
Pani to taki kozaczek, jak zesiądzie z konika, jest smutny.
Teraz warstwa dźwiękowa realizuje swoją podstawową rolę czytelnego przekazania dialogów.
To prawda, pani wdzięku. Pani tak główkę schyliła.
Aktorzy krzyczą do siebie, co pomaga w budowaniu poczucia hałasu w bronowickiej chacie.
Prawda? Tak jakbym się dziwiła, że mnie tyle honoru spotyka. Pan redaktor dużego dziennika.
Muzyka Stanisława Radwana rozbrzmiewa we wnętrzu chaty, choć niejednokrotnie ilustruje też rozgrywającą się na ekranie akcję. W warstwie audytywnej pojawia się odrealnienie. Gospodarz wpatruje się w mrok nocy, mgłę i chochoły. Brzmienie muzyki weselnej cichnie, wyrazisty zostaje jedynie kontrabas.
Po raz kolejny widz słyszy tak, jak widoczna w kadrze postać. W filmowym Weselu kontrabas często pojawia się podczas ujęć ukazujących otoczenie chaty. Niskie dźwięki ze względu na fizyczne właściwości rozchodzenia się fali akustycznej z łatwością przenikają przez ściany budynków, co dodatkowo uzasadnia ich obecność na podwórzu.
Gdzie snuje dramat? Groźny, szumny, posuwisty. Bohater w zbroi, a listy.
Kontrabas jest słyszalny tam, gdzie zalega mgła i czeka chochoł.
W tym historia wesoła, ogromnie smutna.
Już od pierwszych scen zapowiada nadejście chochoła.
Dramatyczne, bardzo pięknie. U nas wszystko dramatyczne.
A tu pospolitość skrzeczy, a tu pospolitość tłoczy, włazi w usta, uszy, oczy.
Tak się w każdym z nas rok w rok w każdym pokoleniu.
Charakterystycznym elementem warstwy dźwiękowej w Weselu są dogrywane na etapie postprodukcji gwizdy, okrzyki, śmiechy, odgłosy tupania i tańczenia.
My jesteśmy jak przeklęci. Czy nas mara, dziwo nęci. Choć jak naszych chłop urasta, do potęgi króla Piasta.
Budują one poczucie realności świata dźwiękowego.
Bo chłopi
Razem z muzyką zapewniają ciągłość czasową i przestrzenną poszczególnych scen rozgrywających się podczas zabawy weselnej.
toś tych królów Piastów wiele.
Podczas kręcenia scen wnętrzowych obecna była kapela ludowa, dzięki czemu możliwe było wzajemne dopasowywanie tempa tańców i rytmu pracy kamery. Do prac nad warstwą muzyczną włączył się Eugeniusz Rudnik, pomagając przy przekształceniach elektroakustycznych struktur muzycznych obecnych na przykład w scenach ze zjawami, chochołem i otoczeniem chaty. Przekształcenia dźwięku pomagają w konstruowaniu tzw. ujęć subiektywnych, np. poczucia upojenia alkoholowego.
Szczęść wam Boże! Pochwalony.
Pochwalony ojcze kumie, tyle gości od Krakowa!
O, Bolonik to rzecz nowa, co jest do nas rzeczą starą.
Większość dialogów w Weselu zostało dogranych jako postsynchrony już po zmontowaniu filmu.
Inszą się ta rządzą wiarą, przypatrują się jak czarom.
To ich zaspałości leczy!
Po co się to ciągle skarbi?
I to mnie tak rozmarzyło, że...
Co myślisz?
Wiesława Dembińska dokonała specjalnej adaptacji akustycznej w studiu nagrań Wytwórni Filmów Dokumentalnych, dzięki czemu postsynchrony brzmią naturalnie, jak w prawdziwym wnętrzu drewnianej chaty.
Co tam po kim szukać stanu? Spodobała się panu jednakowo wszyscy ludzie. Od pany się nudzą sami, to się pięknie bawią z nami.
Od miesiąca chodzę boso. Od razu się czuję zdrowo. Chodzę boso z gołą głową.